Gmina Wiejska Lubań w ramach wieloletniej współpracy z Komendą Powiatową Policji w Lubaniu przekazała funkcjonariuszom zestawy narkotestów. Obok alkomatów narkotesty stają się drugim popularnym narzędziem dla policjantów badających prowadzących pojazdy i nie tylko.
Zakupiliśmy pewną ilość testerów narkotykowych po to, aby przekazać je Komendzie Powiatowej Policji w Lubaniu, która mogłaby je używać w przypadkach, kiedy one byłyby niezbędne do określenia, czy ktoś jest pod wpływem narkotyków. W ramach dobrej współpracy Komendy Powiatowej Policji z naszymi placówkami oświatowymi na terenie gminy również te testery mogą być korzystne, jeżeli uczniowie zechcą praktykować albo próbować używać narkotyki, że gdy trzeba podjąć interwencję, żeby od razu na miejscu można było sprawdzić, czy taki uczeń eksperymentuje z narkotykami. Również te testery byłyby wykorzystywane w czasie kontroli drogowych przez policjantów i również jeżeli byłoby podejrzenie, że ktoś mógłby, mo, może nie być pod wpływem na przykład alkoholu, spożycia alkoholu, ale pod, pod wpływem narkotyków, to również taki te, test, test narkotykowy pokaże, że ta osoba jest pod wpływem, można podać, podać badaniom i określić, czy, czy w czasie jazdy, przy, czy przed jazdą używał narkotyków. Czyli po prostu w ramach dobrej współpracy chcielibyśmy, aby, aby te testy przyczyniły się do, do bezpieczeństwa na terenie gminy Lubań.
Obok alkomatów narkotesty stają się drugim popularnym narzędziem dla policjantów badających prowadzących pojazdy i nie tylko.